Nóżka. Rób sobie, Ida, więcej przejść, kłus galop, kłus galop, kłus galop. Tak nawet na kole. Tak, Karola, ekstra. No widzisz, pięta w dole. Ramionka do tyłu, do tyłu, górą ciała, nie pochylamy się i ręka do siebie. O, to jest dobrze. Teraz jest dobrze. Jeszcze do siebie rączka. Do siebie rączka. Tak. I pięta. Bardzo ładnie. Dobra, zmiana kierunku.
Bo się, bo się mi w głowie zakręci.
Prawo. Noga zła, Karolcia, noga zła. I w zakręcie mocniej podepchnij go łydeczką. I zmieniamy kierunek, tak? Pięta w dole. Zmień nogę. Dobrze. Spokojnie, Ida, nie rozpędzaj tak do zagalopowania. Strasznie ją wgoniłaś w to. Wolniej. Wolniej. Tak. I do kłusa już. Karola bardzo dobrze, tylko prawa noga troszeczkę za głęboko w strzemieniu. Wolniej, Ida. Nie wganiaj jej tak już. I już znowu zakłusowanie i zagalopowanie. Tam nie jeździ tak po ścianie. Nie, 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 nie. Nie, nie ciągnij za lewą wodę przy zagalopowaniu. Karolcia, już do tyłu ramionka i rączki, popatrz, tu do siebie. O, jeszcze do, o właśnie. I zmień nóżkę. Tak, bardzo ładna zmiana nóg. Bardzo ładnie ci to zaczęło wychodzić. Super.
Jest za ciemno na zdjęcia, w ogóle nie wychodzą.
No, niestety.
Poczekamy do wiosny.
Myślę, że do tego czasu będziemy galopować. Dobrze, tylko pilnuj środka. Zawsze go lekko w prawo ciągnij pod rączkę. Tak, i teraz siądź siodło wolno. Wolny kłus i siądź siodło i zagalopuj. No widzisz, po co ją było wganiać? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze idzie. I znowu pry. Tak, super. Prawo, świetnie, Karolina, widzisz? I umiesz na środku? A? Umiesz. Zmień nóżkę. I znowu zakłusowanie i